Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj, moi drodzy, filmik, o który już dość często mnie prosiliście, a mianowicie haul zakupowy. I tak wyglądają dwie wielkie torby nowych rzeczy. Niektóre rzeczy, które tutaj już widzicie, to miałam, zniosłam ze strychu lub też kupiłam wcześniej, a nigdy nie użyłam. No i teraz rozpakowuję je, żebyście mogli zobaczyć, ile tak naprawdę tego jest. I tak, stolik jest zniesiony ze strychu i tutaj mniej więcej pokazuję, co kupiłam, ale tak naprawdę wszystkie rzeczy w dalszej części filmiku będą dokładnie zaprezentowane, ponieważ to będzie troszkę inny filmik niż zazwyczaj tego typu są. A mianowicie nie będę siedziała przed Wami i pokazywała, tylko wszystko będzie w praktyce wykorzystane. Także mam nadzieję, że się Wam taka forma spodoba i oczywiście zapraszam do oglądania. I zaczęłam od tych rzeczy. Jeśli coś słyszycie, to mój pies układa sobie <laughs> chodnik do spania. Także mamy takie dodatkowe tło. Ale wracając do zakupów. Biedronka, termometr kupiona w Mrówce za 10 zł i poszewka McQueena za 12,90. Powiem Wam, że szukałam tego termometra już od dość długiego czasu, ponieważ mieliśmy kiedyś żabę, niestety nam się rozwaliła, a była ta żaba kupiona w Hoho i kosztowała chyba 6 zł, więc była dużo tańsza. Natomiast ta poduszka z tymi cekinami była kupiona w Pepco za 19,90 i była przeceniona z 39,90. I w pierwszej kolejności zajęłam się rozłożeniem rzeczy, które przydadzą się tutaj w sypialni. A tu chciałam Wam pokazać zasłonki, które będą wykorzystane w salonie. Kupione w Jysk za 10 zł jedna. I jak się prezentują, to zobaczycie w dalszej części. I najpierw wynoszę wszystko, co jest niepotrzebne już w sypialni, przebieram pościel.
I tutaj wykorzystałam koc, który był wcześniej na wersalce w gabinecie. I troszkę jest jednak za mały, powinien bardziej zwisać jednak z tego łóżka i bardziej zasłaniać, no ale na razie no jest jaki jest. I teraz przeszłam do salonu już, tutaj z moim wspaniałym pomocnikiem zwijamy dywan
Now every day, every night, every moment with you.
i stolik, który został zniesiony ze strychu. Najpierw przetarłam te nóżki po to, aby wkręcić tam kółka, żeby był <laughs> mobilny. No i tutaj taka dobra rada, jeśli macie zamiar używać wkrętarki, to sobie wcześniej sprawdźcie, czy baterie macie naładowane. No cóż, ja niestety praktycznie miałam rozładowane, na jednej baterii wkręciłam pół śruby, na drugiej chyba jedną. <laughs> Także potem tak czy inaczej musiałam wkrętakiem. Na szczęście dość łatwo to szło, tyle że zajęło trochę więcej czasu.
Crazy for love. Whenever lost, whenever down, you know what to do, to do. There's no mountain I won't climb to be right by your side, right by your side. Now every day, every night, every moment with you, I'm walking on air. And every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit. I wanna
Zanim odwróciłam stolik, przetarłam wszystko, bo jednak mimo to, że na strychu nie był używany, to jednak dość, dość mocno się wybrudził. W niektórych momentach, zwłaszcza jeżeli chodzi o te nogi, musiałam pomóc sobie magiczną gąbką. I nie wiem, czy zauważyliście, ale ja magicznej gąbki nie moczę w wodzie, tylko spryskuję troszkę swoim tym płynem uniwersalnym, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. I tutaj taki był rowek, na którym zatrzymuje się szyba i aby go lepiej doczyścić, użyłam szczoteczki do zębów. Szybę myję ściereczką z mikrofibry, tylko odrobinę spryskuję ją wodą destylowaną i przecieram.
Crazy for love.
Następnie wszystkie te zasłonki wyciągam z opakowań i do prania, ponieważ nawet żeby się lepiej je prasowało, jak będą po prostu wilgotne. Pozbywam się wszystkich tych cen z narzut i ubieram poduszki. I teraz tak, te jaśki również były kupione w Pepco, jeden kosztował 5 zł. Szczerze powiedziawszy, gdybym miała je kupić i na nich spać, to raczej nie, ponieważ no jednak jest to jakość dość słaba i po praniu prawdopodobnie będą bardzo źle wyglądały. Natomiast jeżeli chodzi tylko o takie poduszki dla ozdoby, wydaje mi się, że wystarczy. A jeżeli chodzi o poszewki, to w zasadzie te dwie srebrne, które widzieliście na górze, jak i te, które są tutaj, wszystkie były kupione w Pepco i każda kosztowała 9,99. I tam wcześniej ja Wam mówiłam ceny chyba 29,90 czy coś takiego, ale zapomniałam, że jeszcze jest to 9 groszy na końcu. Odkurzyłam sobie sofę, ale dopiero potem zobaczyłam, że tak naprawdę trochę się z tych narzut jednak posypało. No trudno, przy następnym sprzątaniu wszystko się odkurzy. I jedna narzuta kosztowała 29,99. Jej rozmiar to 150 na 200. Były różnego rodzaju, oczywiście również kupione w Pepco. Teraz wzięłam się za drugą część pokoju. Jajka, lampki <laughs> kupione w Pepco za 9,99. Taca kupiona w Kik za chyba 4,99. W związku z tym, że tych zasłonek tak naprawdę nie dawałam na jakieś specjalne pranie, tylko chciałam je odświeżyć, mogłam w zasadzie po 20 paru minutach wziąć się już do prasowania. I najpierw, jak widzicie, próbowałam miejsce w miejsce prasować, jednak no nie wiem, ja już chyba tak się przyzwyczaiłam, że zawsze składam, zwłaszcza takie te cienkie rzeczy na pół.
Nie dojeżdżam do samego środka, żeby potem na końcu tylko sam środek przejechać i to jest najlepszy sposób. Tutaj chciałam przeprasować taki mały bieżniczek, również z Pepco. Jak widzicie, mój aparat chyba chciał sobie troszkę odpocząć. Bieżnik kosztował 9,99, ma wymiary 35 cm na 150. No fajniejszy byłby jednak chyba troszkę dłuższy, no ale niestety nie było. Następnie przecieram kurze, tutaj przecierając lampę niestety <laughs> połamałam. Tu szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, co złamałam. Po prostu zawołałam męża i mąż to naprawił. <laughs> Odkurzam, ścieram podłogę.
Counting down the days till we fly away. Heading to the sun, only you and me.
I ta trzecia zasłonka, która będzie na środku, jak widzicie, niestety na razie jest na oparciu tego narożnika, ponieważ zabrakło nam żabek w karniszu, więc musi poczekać do następnego dnia. I tu jeszcze chciałam Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwsza rzecz to, jeśli o czymś nie powiedziałam, a widzieliście, że kupiłam, to wszystkie ceny będą w opisie, także zapraszam. A druga sprawa to bardzo serdecznie zapraszam wszystkich na naszą grupę na Facebooku. Link znajdziecie również w opisie. Jest naprawdę bardzo fajna atmosfera, więc mam nadzieję, że każdy będzie się tam bardzo dobrze czuł. I chciałam większych troszkę zmian, ale wystarczająco dużo pieniędzy tak naprawdę wydałam na te zakupy, dlatego dywan musiał być użyty jeden z tych, które mamy w domu, czyli użyliśmy jednego z sypialni. Tam jeszcze w ogóle widzieliście, to już jest drugi dzień, wieczór, jeszcze przetarłam okno, które zazwyczaj jest dość mocno ubrudzone przez psa. I tak pokój prezentuje się na gotowo. Powiem Wam, że bardzo jestem zadowolona. No fakt faktem, że troszkę pieniędzy poszło, ale to też nie są takie zakupy, wiecie, że się robi, nie wiem, co tydzień, zwłaszcza że ja już dawno takich zakupów nie robiłam. I tak prezentuje się taca wieczorem. Jajko kosztowało 7,99, a ten wazonik 4,99 w Pepco. Następnie zabrałam się za gabinet. No w związku z tym, że ten koc zabrałam do sypialni, no to tutaj ta wersalka prezentowała się dość średnio. W pierwszej kolejności chciałam troszkę posprzątać tutaj. Nie będę Wam tego wszystkiego pokazywało, bo ten filmik nie jest na ten temat.
Jeżeli chodzi o przetarcie monitora, to dwie ściereczki z mikrofibry przeznaczone właśnie do sprzętów RTV, jedna lekko wilgotna, a drugą przecieram na sucho. Oczywiście odkurzam, zmywam podłogę. A to są pokrowce, które kupiłam kilka miesięcy temu na AliExpress. One docelowo miały być użyte w salonie, jeśli byśmy kiedyś zmieniali kolor mebli. No na razie nie zanosi się na takie zmiany, więc stwierdziłam, że mogę wykorzystać jeden właśnie tutaj. Niestety najgorszy problem, że nie dostarczają z tymi pokrowcami żadnej instrukcji. <laughs> Najpierw chciałam użyć tego większego rozmiaru, no jednak po prostu zdecydowanie za duży. Dlatego wzięłam ten mniejszy. No i po chwili stwierdziłam, że nie ma co się męczyć, tylko chyba najlepiej wziąć po prostu internet, sprawdzić, jak to się zakłada. Chociaż to też powiem Wam tak na szybko, tylko było sprawdzone. Tam było napisane, żeby tył najpierw założyć, tylko że tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest tył, a gdzie przód, więc tak trochę na wyczucie to zakładałam. Nie jest to perfekcyjnie, nie jest to idealnie założone. W wolnej chwili na pewno jeszcze dokładniej poszukam, posprawdzam, jak to się zakłada. No na tą chwilę po prostu musi być tak, jak jest. Do tego dodali mi takie właśnie styropianowe rurki po to, żeby powkładać w te wszystkie zagłębienia. No jak widzieliście, na wersalce kompletnie to nie zdało egzaminu. No i pokój tak prezentuje się na koniec, a na biurku czeka okleina i będziemy to biurko wreszcie oklejać. I w sypialni przecieram kurze,
Who can say what's wrong?
odkurzam, ścieram podłogę,
The only ones who can decide. Baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between.
myję lustra.
So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't want.
I tu na drugi dzień jeszcze mąż dokupił dwie takie jasne poszewki w Pepco.
Ten kosz, który widzicie, również był kupiony w Pepco za 59,99. On będzie mi służył do tego, aby chować tam wieczorem te właśnie ozdobne poduszki, jak również koce. I tu już ostatnia rzecz, którą kupiłam, a w zasadzie dwie, ponieważ były dwa chodniczki, jeden ja kupiłam, a potem na grupie nawet była taka ankieta, czy zostawić ten jeden dywanik, który był wcześniej, czy dokupić drugi chodnik i padła decyzja, że dwa chodniczki. Jeden chodnik kosztuje 70 parę złotych w Jysku. On normalnie cenę ma ponad 85, ale jakaś jest przecena, przynajmniej była. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i do następnego poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!